Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marcin Zasada, witam Państwa. Naszym gościem jest Marek Wesoły, poseł Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Ustalmy jedno, czy Polexit to jest wymysł opozycji, tak? Tak to było? Tak mówiliście?
Tak.
Czy Solidarna Polska to jest opozycja?
Solidarna Polska jest składową Zjednoczonej Prawicy, ale no, mimo wszystko jest to partia, która gdzieś tam w niektórych elementach różni się od Prawa i Sprawiedliwości.
A no naturalnie, jak to w Zjednoczonej Prawicy, naturalnie.
Jak to
W 2027 roku może odbyć się referendum w sprawie wyjścia Polski z Unii Europejskiej, powiedział Janusz Kowalski, poseł wybrany do Sejmu z listy, pan mi przypomni jakiej?
Zjednoczonej Prawicy.
PiS, Prawo i Sprawiedliwość. To opozycja wymyśliła ten Polexit, czy opozycja wymyśliła Janusza Kowalskiego?
Ale wie pan, no, wiadomo, że Janusz Kowalski jest dosyć takim wyrazistym politykiem.
Tak to się teraz nazywa, wyrazisty.
Często wyraża swoje osobiste opinie. Ja się akurat nie zgadzam z tym stwierdzeniem. Nie przeczytałem całego artykułu, gdzieś tam mignęło mi dzisiaj w internecie taki nagłówek, ale więc jakby ciężko mi się odnosić do całości wypowiedzi i jakby go w tej chwili analizować, ale myślę, że za daleko posunięta teza.
Czy członkostwo zgodnie z tym, co jakiś czas temu uchwaliło kierownictwo PiS, członkostwo w Unii Europejskiej nadal jest polską racją stanu?
Prezes Kaczyński w ostatnim wywiadzie wyraźnie to podkreślił i myślę, że opinia prezesa partii jest jednak mimo wszystko kwestią istotniejszą i ważną.
Najważniejsze. No dobrze, to jeżeli wasz poseł, poseł klubu PiS, wybrany z listy PiS do Sejmu, mówi coś dokładnie odwrotnego, to czyjego interesu broni?
Tak. Panie redaktorze, poseł PiS, czyli pan Janusz Kowalski, który od wielu miesięcy mówi o tym, żeby reformować kwestię ETS-u, żeby reformować kwestię energetyki i po prostu jest co do tego przekonany i taką przyjął sobie,
Nie, nie, on nie mówi reformować, przestańmy płacić, skończmy, zablokujmy, to są jego reformy.
taką sobie przyjął strategię. I tak jak mówię, ja podchodzę do tego w ten sposób, że jest to jego prywatna opinia. Oczywiście pan jako redaktor może to podciągać pod kwestie partyjne, ale ja tak tego nie odbieram, bo linię partyjną jakby nie stanowi, linii partyjnej nie stanowi szeregowy polityk partii, tylko zarząd partii i władza.
Panie pośle, ale jeżeli coś jest zgodne z polską racją stanu, w tym przypadku obecność Polski w Unii Europejskiej, a wasz poseł mówi coś dokładnie odwrotnego, nie widzi pan tutaj problemu wykraczającego daleko poza prawo do jego prywatnej opinii?
Panie redaktorze, Powiem tak, jeszcze raz podkreślę, nie analizowałem całości wypowiedzi, więc ciężko mi to analizować. Nie chciałbym powiedzieć czegoś, co wykroczy poza moją wiedzę.
Ale to nie chodzi tylko o tę jedną wypowiedź.
Poza moją wiedzę. Jeśli chodzi o postawę pana posła Kowalskiego, o te tezy, które głosi, o te kierunki, którymi on się posługuje, to on jasno też wyraźnie mówi, że on jest troszeczkę w opozycji do tego, co mówi partia, ale jest to jego prywatna, osobisty pogląd.
No i sprzeczny z polską racją stanu, jak mówi Jarosław Kaczyński, ale jakoś sobie trwacie tak.
No trwamy, bo to jakby on dzisiaj gdzieś tylko jakby rzuca tezy publicznie, ale on nie ma wpływu na politykę i rząd, tak?
<laughs> Aha. Aha. No tak, a polityka rządu jest taka, panie pośle
To dzisiaj nie ma. Przepraszam, proszę zauważyć, panie redaktorze, i to też podkreślam, ja bym nie chciał Janusza, bo on ma, moim zdaniem on ma prawo do tego, żeby gdzieś tam uważać tak, jak uważa, ale proszę zauważyć, że Prawo i Sprawiedliwość wyciągnęło już jakby konsekwencje z tego, że pan Janusz Kowalski jednak troszeczkę inaczej myśli o pewnych sprawach i stracił pozycję ministra.
nie jest ministrem. Ale sobie pielęgnuje jako zwykły szeregowy poseł nastroje antyunijne. No i tak.
No wie pan, no czasami się, jak 230 tam iluś posłów mamy, to się...
Tak też
Ja też często jakby się wypowiadam troszeczkę, na przykład w kwestii Śląska troszeczkę moje tezy są troszeczkę, może nie stoją w zgodzie z
polityką rządu. To za moment o tym. Marek Wesoły, poseł Prawa i Sprawiedliwości, jest z nami.
linią partii.
Dogrywka w sieci za sekundę. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Już teraz, na żywo, dogrywka w sieci. Tylko na radiopiekary.pl.
Marcin Zasada, witam ponownie. Marek Wesoły, poseł Prawa i Sprawiedliwości, jest naszym gościem. Po raz drugi witamy pana, witamy państwa.
Witam.
Mówił pan o polityce rządu, to teraz polityka rządu tak w opozycji <laughs> do Janusza Kowalskiego i tego, co mówi Janusz Kowalski. Polska i rząd Mateusza Morawieckiego w Glasgow na szczycie klimatycznym przystąpiła do nowej antywęglowej koalicji. Pan słyszał?
Dzisiaj, informacja z dziś, tak.
Tak. Oznacza to w praktyce, jak komentują też ludzie znający się na rzeczy, że Polska zrezygnuje prawdopodobnie z nowych inwestycji węglowych, że powstanie takich tworów jak Narodowa Agencja Bezpieczeństwa Energetycznego, właściwie to już nie ma większego sensu, a także do kosza może trafić umowa społeczna z górnikami. Co pan na to?
Przyjdzie nam się zapoznać z tym dokumentem w całości, który został podpisany, bo tak jak mówię, dzisiaj widziałem nagłówki, to jest informacja z dziś, jak do pana jechałem, wcześniej byłem u siebie w pracy, więc nie miałem czasu tego przeanalizować. Przyjdzie nam się z tym jakby zapoznać, jakie tam postanowienia zostały zawarte. Ja rozumiem, że zostały zacytowane kilka elementów, ale dokument mówi o wielu, wielu innych działaniach i rozumiem, że jedne działania nie mogą wykluczać drugich, czyli albo ten pakiet w całości będzie realizowany, albo po prostu nie może być realizowany w części.
No, naturalnie.
I ja spodziewam się, że w całej tej umowie jest też Wiele tez zawartych takich, które będą pozwalały nam do tego roku 2049, na co my już w jakimś sensie zgodziliśmy się, ale do 2049 pozwolą nam te tezy spokojnie doprowadzić. Tam jest wyraźny akcent na to, że musi się to odbywać w porozumieniu społecznym i w szacunku do miejsc pracy, do ludzi. I rozumiem, że ta umowa jest tak skonstruowana, że pozwoli to zrealizować. A jeśli pan pyta o te inwestycje,
Ciekawe, na jakiej podstawie, bo tam punkt drugi tej umowy społecznej to są właśnie inwestycje węglowe.
jeśli pan pyta o inwestycje, to wie pan, to też mogą się pod tym kryć różne rzeczy. Ja bardziej podchodzę do tego w ten sposób, że rozumiem, że jest tutaj decyzja na niebudowanie nowych kopalń.
No, tak.
No bo przecież logicznym jest, że te, które funkcjonują i mają funkcjonować do 2049, aby spokojnie przejść przez ten proces, muszą jakby, żeby w ogóle mogły funkcjonować, muszą tam być inwestycje.
Tak, panie pośle, ale tu chodzi o wszystkie inwestycje węglowe.
I to, panie redaktorze, ja bym tak chyba daleko nie szedł.
Wszystkie inwestycje węglowe.
Przeanalizujemy dokument, zobaczymy, czy tak jest.
Panie pośle, a jest pan w stanie wskazać jeden bank w Polsce, w Europie, który jest w stanie dzisiaj sfinansować jakąkolwiek inwestycję węglową?
Panie redaktorze, rzeczywiście banki gdzieś tam pod naporem Unii Europejskiej dzisiaj przestraszyły się finansowania inwestycji węglowych. Co gorsza, przestraszyły się też inwestowania w spółki okołogórnicze, co jest dla nas po prostu wielkim, wielkim problemem. Ale panie redaktorze, podchodzę też do tego w ten sposób, że kryzys energetyczny Europy, i dzisiaj Europy, nie Polski, bo to nie jest kryzys polski, kryzys energetyczny Europy naprawdę w najbliższym, ja twierdzę, w najbliższym pół roku, roku zweryfikuje nasze patrzenie na wiele, wiele rzeczy.
No, z tym...
Obudzimy się w przyszłym roku, coś mi się zdaje, w innej rzeczywistości.
No, zobaczymy, ile będą też, jakie będą też ceny, bo tak a propos tego kryzysu, to on nas trochę też dotyczy. Jeżeli tak nazywamy to, co się dzieje, kryzysem.
Tak, tak, tak.
Panie pośle, a <coughs> kto odpowiada dzisiaj za górnictwo w rządzie?
Pełniący obowiązki pan Maciej Małecki, wiceminister.
Pełniący obowiązki, to tak daleko zaszliśmy. To dzisiaj już jest PO.
No czekamy na wyłonienie wiceministra po Arturze Soboniu. Z tego co wiem, decyzja ma być lada dzień. Też oczekuję tej decyzji, bo rzeczywiście
A kto ma być tym, pan wie, kto będzie tym następcą Sobonia?
nie mam pojęcia. Tam wiele, wiele tych kandydatów się w tej chwili przetacza. Mam nadzieję, że będzie to dobra decyzja dla Śląska.
Panie pośle, miesiąc. To jest miesiąc wakatu po rezygnacji zupełnie nieoczekiwanej, znaczy inaczej, spodziewano się jej i spekulowano o niej, też chyba o niej rozmawialiśmy gdzieś wiosną. Natomiast mimo wszystko nieoczekiwanej w kontekście chociażby negocjacji polskiego rządu z Komisją Europejską, negocjowania umowy społecznej.
Najważniejszy człowiek, główny negocjator polskiego rządu, właściwie z niewiadomych powodów odchodzi na inne stanowisko, na inny odcinek. Pan ma jeszcze jakieś złudzenia?
Panie redaktorze, jako poseł śląski jestem rzeczywiście zaniepokojony tą sytuacją, ale też poczyniłem, choćby no w ostatnim tygodniu posiedzenia Sejmu, poczyniłem wiele kroków, też wiele rozmów odbyłem w temacie tego, aby to swoje zaniepokojenie uspokoić i
I co pana uspokaja w takim razie?
mam nadzieję, że no przede wszystkim uspokaja mnie to, że no przecież nie sam pan Artur Soboń prowadził te negocjacje, tylko cały sztab Ministerstwa Aktywów Państwowych, więc ta linia negocjacyjna, która tam była prowadzona i ci współpracownicy są nadal w ministerstwie. Rzeczywiście nie jest to dobre, że w takim momencie odszedł wiceminister, ale widocznie taka była wola rządu, wola rządu bardziej bym powiedział, bo to
Wola partii. Panie pośle, a na jakim etapie są te negocjacje z Komisją Europejską? Bo właściwie nikt nie wie, nie jest w stanie tego sformułować. Coś tam się toczy.
ja myślę, panie redaktorze, ja myślę, że no myśmy złożyli.
Gdzie my jesteśmy z tymi negocjacjami?
Unia Europejska, myślę, i Komisja ma duży zgryz z tym, co tam jest zapisane. No bo proszę zauważyć, że z jednej strony oczywiście jest to dokument, który zawiózł tam rząd Prawa i Sprawiedliwości, ale z drugiej strony Unia Europejska musi brać pod uwagę to, że pod tym dokumentem podpisała się absolutnie większość reprezentantów strony społecznej i tutaj Unia Europejska, chcąc szanować obywateli Unii Europejskiej, musi do tego dokumentu podejść w sposób,
No tak, tylko trzeba z Unią, z Komisją Europejską negocjować.
no
Do końca, i to jest w naszym interesie przede wszystkim, do końca roku miała być pierwotnie, tak to szacowano, notyfikacja.
tak.
Dzisiaj jesteśmy no, w listopadzie, początek listopada. Mało prawdopodobne, albo zagrożone przynajmniej, jest <clears throat> dotrzymanie prenotyfikacji, czyli właściwie tego wstępnego etapu, po którym dopiero zaczynają się właściwe negocjacje. My jeszcze nie weszliśmy do salonu, my dalej w przedpokoju stoimy.
<laughs> Gdybym ja miał negocjować tą umowę, to bym powiedział, że tam nie ma się nad czym zastanawiać, bo w takiej zgodzie społecznej, w takiej zgodzie społecznej to Unia Europejska powinna tylko przyklasnąć i zaakceptować wszystkie warunki, które w zgodzie społecznej w kraju europejskim zostały wypracowane i nie ma tam za dużo co grzebać, bo jeszcze pogorszymy sytuację i ja raczej namawiam Komisję Europejską do tego, aby podeszła do tego wysiłku i włożonej pracy wszystkich stron w sposób rozsądny i uważam, że ten proces notyfikacyjny, czy nawet prenotyfikacyjny nie powinien trwać długo dla dobra klimatu, dla dobra.
To może pana tam wyślą w takim razie. Czemu pan się nie zgłosił? Panie no tam są publiczne pieniądze. Publiczne pieniądze angażowane dla dobra klimatu w wydobycie węgla, panie pośle.
Panie redaktorze, tam są publiczne pieniądze i umowa, która gwarantuje bezpieczeństwo transformacyjne na Górnym Śląsku i tego będziemy bronić.
Do 2049. Dopłaty do węgla. Pamiętajmy.
Będzie bezpieczeństwo <clears throat> energetyczne i transformacja na Górnym Śląsku i nie tylko, i tego będziemy bronić.
Tak, to zapamiętujemy, proszę państwa, jak nazywa się ta kwestia subsydiowania wydobycia w języku poselskim.
Tak.
Wie pan, co mówią związkowcy o tym, co pan powiedział przed chwilą?
Co dziś już mówią związkowcy, właściwie parę dni temu, że rząd właściwie znaczy, wyrażają swoje zaniepokojenie, bardzo głębokie zaniepokojenie, że tam się właściwie nic nie dzieje, a nieoficjalnie mówią, że no trochę rząd chyba ich kantuje, tych związkowców. Nie po raz pierwszy, ale to chyba wygląda na krytyczny moment.
Panie redaktorze, ja myślę, że po ostatniej wyprawie związkowców do Brukseli związkowcy przekonali się, że to negocjowanie z Unią Europejską, z tą przyjacielską, partnerską nie jest takie proste.
Ale oni nie powinni negocjować w tej sprawie w Luksemburgu, panie pośle, tylko pod Ministerstwem Klimatu albo Ministerstwem Aktywów.
Nie jest takie proste, nie jest dialog z Unią Europejską taki prosty. Sami związkowcy się przekonali co do tego. Więc myślę, że ze zrozumieniem podejdą do tego, że naprawdę robimy wszystko, aby to jak najszybciej notyfikować tą.
<laughs> Panie pośle, pan siebie słyszy, robimy wszystko?
Tak.
Jak to robimy wszystko? Od miesiąca nie ma głównego negocjatora z Komisją Europejską.
Panie redaktorze, no ja podchodzę do tego w ten sposób, że dzisiaj piłeczka jest po stronie Komisji Europejskiej i my czekamy. Ja z tego co wiem, to urzędnicy są w kontakcie z poszczególnymi pracownikami, bo tam są rozmowy na zasadzie wymiany w tej chwili uwag, więc to się dzieje.
Ja to słyszę
To się dzieje.
od wiosny.
Rzeczywiście, panie redaktorze, żeby nie przeciągać tego tematu, jak najszybciej trzeba powołać wiceministra do spraw górnictwa, aby wiadomo było, kto za tą negocjację odpowiada.
No, związkowcy też wprost w jednym z punktów, w którym wyrażają swoje zaniepokojenie, zaczynają też wątpić, czy ten tak zwany drugi punkt umowy społecznej, czyli te wszystkie inwestycje, zostaną zrealizowane. Bo na razie się na to po roku od porozumienia, ponad roku od porozumienia nie zanosi.
Panie redaktorze, jeśli to jest absolutnie obowiązkowa składowa całej tej umowy. Bez tego drugiego punktu dotrzymanie innych warunków tej umowy jest niemożliwe.
To co się dzieje z ustawą powołującą Fundusz Transformacji Śląska? Tam było 500 milionów złotych na początek, miliard potem w gwarancjach. Co się dzieje z tym projektem?
Panie redaktorze, ja jestem zwolennikiem, oczywiście projekt przygotowany przez stronę społeczną jest złożony, jeśli chodzi o, jest złożony do rządu.
W czerwcu. Pamięta pan, kiedy miała być wersja rządowa?
Jest, nie pamiętam, nie wiem.
30 września. Na 30 września miało być gotowe.
No to jesteśmy oczywiście spóźnieni. Ja namawiam rządzących, premiera, ministra aktywów państwowych do tego, aby zastanowić się nad tym, bo właśnie to jest poważna sprawa. To nie wystarczy złożyć tej ustawy do Sejmu, tylko żeby powołać takiego pełnomocnika rządu do spraw transformacji regionów górniczych.
Ja się bałem, że pan powie, żeby zespół powołać, roboczy.
Nie, nie, nie. Pełnomocnik rządu do spraw transformacji regionów górniczych powinien być powołany, aby ktoś po prostu fizycznie ciągnął tą ustawę i trzeba ją przeprocedować, bo Śląskowi ta ustawa jest potrzebna.
Potrzebne są konkretne pieniądze, konkretne kierunki i konkretne mechanizmy, dzięki którym będziemy się mogli przez te lata przekształcać, żeby wszyscy, zarówno samorządy, jak też samorząd województwa, żebyśmy wszyscy wiedzieli, co mamy robić na Śląsku, aby ten Śląsk po prostu no, przeszedł obronną ręką przez ogromnie trudny proces, panie redaktorze, i to naprawdę
Ogromnie trudny proces. I w tym ogromnie trudnym procesie i ogromnie ważnym dla nas wszystkich, po roku od porozumienia w sprawie górnictwa w rządzie nie ma człowieka od górnictwa od miesiąca.
proszę to.
Przypominamy, że tak, to nie jest pierwsza tego typu sytuacja. Negocjacje z Komisją Europejską podobno się toczą, ale właściwie na jakim są etapie nikt tego nie wie. Ustawa o Śląskim Funduszu no, miała być 30 września i jej nie ma. Rząd po cichu robi call exit teraz w Glasgow. Czy posłowie Prawa i Sprawiedliwości ze Śląska to widzą i słyszą?
Panie redaktorze, gdybym chciał być przewrotny w tym momencie i gdzieś tam odpowiedzieć panu na to pytanie jako polityk i jako osoba, która troszeczkę też kwestie negocjacji zna z biznesu, to bym powiedział, że dzisiaj to, co jesteśmy na takim etapie, że dzisiaj czas gra na naszą korzyść. Tak ja uważam, to jest moje zdanie.
W jakim sensie?
A w takim sensie, że stoimy przed kryzysem energetycznym Europy i moim zdaniem to, co będzie się działo w najbliższych miesiącach, może mieć ogromny wpływ na to, na co Unia Europejska będzie chciała lub będzie chciała się zgodzić po prostu.
Czyli jak my będziemy sobie palić węglem i będziemy bezpieczni.
To nie jest kwestia tego, czy my będziemy palić węglem, czy nie. To jest kwestia tego, czy Komisja Europejska pod wpływem jednak mimo wszystko ogromnych problemów z cenami w Europie, jeśli chodzi o gaz, prąd, o nośniki energetyczne, czy Komisja Europejska nie będzie weryfikowała swoich kierunków i swoich poglądów. I tak jak mówię, w moim przekonaniu dziś sytuacja w Europie gra troszeczkę na naszą korzyść, co nie usprawiedliwia sytuacji, że nie ma w tej chwili ministra odpowiedzialnego za górnictwo
I innych wymienionych.
i innych wymienionych.
To posłowie, inni posłowie ze Śląska, których macie i senatorowie, których macie ze 20.
My jesteśmy aktywni, panie redaktorze, naprawdę nie, jesteśmy jako posłowie aktywni na Śląsku.
My, czyli my, Marek Wesoły? Kto jeszcze? Bo ja nie słyszałem, to z panem rozmawiam, to słyszę, co pan ma do powiedzenia.
Panie redaktorze, ja mogę odpowiedzieć za siebie, ale jakby naprawdę pracujemy, również pracujemy w ramach takiego zespołu do spraw energii.
A kto jeszcze?
Tam jest 7 posłów ze Śląska. Jesteśmy naprawdę aktywni na wielu polach i tak jak mówię, jesteśmy też aktywni i jesteśmy wsparciem dla tych zmian, ale chcemy też być pomocą tutaj w regionie, chcemy też jakby być partnerem zarówno dla strony społecznej, dla rządu. Chcemy też jakby pokazać, że ta transformacja wymaga również nie tylko jednego zaangażowanego ministra, ale naprawdę wielu posłów, którzy będą mówić jednym głosem o transformacji na Śląsku.
Ale tu jest kwestia, panie pośle, jasne. Ale tu jest kwestia wywiązywania się z rozdawanych na prawo i lewo obietnic.
Panie redaktorze, muszę w tym momencie, i to jakby, bo jakby te same uwagi podnoszę, muszę w tym momencie <clears throat> uderzyć się w pierś za to w imieniu rządu, a choć nie jestem członkiem rządu, uderzyć się trochę w pierś, bo rzeczywiście sytuacja, która się przeciąga bez wiceministra górnictwa, nie jest dobrą sytuacją w tej chwili, w której jesteśmy. To rzeczywiście uderzam się w pierś w tym momencie.
Okej. No to proszę przygotować drugą, bo teraz zapytam o program dla Śląska.
Panie redaktorze, program dla Śląska w tej sytuacji, w której jesteśmy, kiedy on powstawał, była troszeczkę inna rzeczywistość. I pan dobrze wie, że każdy program wymaga jakby reformy, zmian. On nie może być martwy, musi być żywy. Trzeba z podniesioną głową umieć się z pewnych rzeczy wycofać, inne rzeczy dodać. I myślę, że program dla Śląska wymaga takiego remamentu i taki remament co do tego programu trzeba przeprowadzić.
Panie pośle, to miał być wielki cywilizacyjny program, który odmieni oblicze Śląska.
Panie redaktorze, i ten program w jakimś sensie...
Właśnie się odbył jego pogrzeb.
<laughs>
Wie pan, kto urządził?
Nie.
Solidarność.
Tak?
Ojcowie założyciele. Wie pan, oni bronili do samego... Jeżeli cierpliwość wobec tej zabawy z tak zwanym programem dla Śląska straciła Solidarność, to proszę mi wierzyć, że to... Ja nie wiem, czy w rządzie ktokolwiek jeszcze pamięta, że jakiś program dla Śląska istniał.
Panie redaktorze, ale proszę jakby, ja to rzucę też hasło, to znowu nie będzie troszeczkę zgodne z... Nie można na Śląsku postępować w ten sposób, że robimy na przykład, nie wiem, program dla Śląska jako jedno narzędzie. Za chwilę ustawa transformacyjna to drugie narzędzie. Może zróbmy jeszcze tak, żeby każde miasto to swój program wprowadziło, albo, wie pan, zróbmy 7 programów i zasadniczo niech wszystkie działają.
Ale wy wybory wygrywaliście z tym programem dla Śląska. Wojciech Kałuża do Prawa i Sprawiedliwości przeszedł, żeby realizować program dla Śląska w sejmiku.
Panie redaktorze, ja
Gdzie jest program dla Śląska w takim razie?
panu wskażę takich programów, czy to w wyborach miejskich, nierealizowanych na dziesiątki, na dziesiątki.
Czyli poseł Marek Wesoły, Prawo i Sprawiedliwość właśnie przyznaje, że to po prostu była fikcja i wydmuszka.
Panie redaktorze, program dla Śląska jest, on w jakimś sensie działa. Oczywiście przyznajemy to, że w części po prostu trzeba go poprawić, trzeba go, ale być może poprawić na lepsze, panie redaktorze.
Wie pan, kto obiecywał poprawę tego programu 1,5 roku temu?
Tak.
Premier Mateusz Morawiecki, który po 7 miesiącach wakatu objął kierownictwo, pieczę nad tym programem. To było jakoś w czerwcu ubiegłego roku. I wie pan, ile razy Rada Wykonawcza spotkała się od tamtego czasu po obietnicy, że urealnimy w 2 tygodnie? Zdaje się, taka była też prognoza.
Panie redaktorze, zero.
Wie pan ile razy? 0.
Panie redaktorze, nikt się nie spodziewał wtedy, kiedy proszę naprawdę pamiętać też o tym, że walczyliśmy na zupełnie innych polach, była pandemia, mieliśmy kryzys, przygotowywaliśmy cały projekt reform podatkowych i tak dalej.
Ale ten program nie działał już przed pandemią, panie pośle.
Także,
No nie ma się co oszukiwać, no.
panie redaktorze, to był program naprawdę wieloletni. Pan wie, ile miliardów tam miało być zaangażowanych i zostało zaangażowanych w części.
Tak, zaangażowanych. Ale tylko co to znaczy pieniądze zaangażowane?
Tak jak mówię, w części ten...
Tego nikt nam nigdy nie wyjaśnił.
No trudno by rozliczać po dwóch latach całość tego programu.
To trzy najważniejsze flagowe inwestycje, które zostały doprowadzone. Proszę, pańskie ulubione może. Te szczególne, najlepsze.
Panie redaktorze, ja myślę tak, że nie będziemy tutaj w tej chwili, bo nie wiem, na szybko nie potrafię wymyślić, które by teraz podać panu inwestycje. Na pewno część z nich jest w trakcie i to są duże sprawy, które tam są w trakcie, przecież tam jest zaangażowanych, jeśli się nie mylę, 43% środków.
Panie pośle, tylko proszę mnie tu zaangażowaniem pieniędzy nie czarować, bo ale gdzie?
No ale no wie pan, to one pracują, tak? One pracują i są, tak?
No, to kiedyś premiera pytaliśmy, co to znaczy te zaangażowane pieniądze. To nikt tego nie jest w stanie zrobić. To jest zagadka wszechświata po prostu, zagadka premiera Morawieckiego. Co to są te zaangażowane pieniądze?
No, panie redaktorze,
Premier zaangażował w Excelu, czy jak? Bo nie wydane, na pewno nie wydane.
no zaangażowane w sensie takim, że przecież te projekty się rozpoczęły, są w trakcie, część z nich jakby jest, tak jak mówię, no zaawansowana, ale rzeczywiście część z nich w ogóle nie ruszyła.
No.
Ja się jakby z tym zgadzam, nie?
Większość nie ruszyła. Ale gdyby nie było programu dla Śląska, to wie pan, to by nie wybudowano autostrady, nie dokończono autostrady.
Nie będę z tym dyskutował, nie będę dyskutował z faktami, nie?
No też bądźmy poważni.
Robimy. Oprócz programu dla Śląska się dzieją po prostu różne inne rzeczy. W tej chwili wspieramy też samorządy w inwestycjach. No robimy po prostu. To nie jest tak. Dla województwa śląskiego w tym ostatnim programie 2,3 miliarda złotych na inwestycje to są konkretne liczby i myślę, że tutaj, no wie pan, no jasne, że ja już to kiedyś tu powiedziałem, nie robił błędów ten, co nic nie robi.
Panie pośle, trochę oszukaliśmy was tym programem dla Śląska?
Mieliśmy taki, nie, to nie, wie pan to, żeby powiedzieć tak, jeszcze raz powtarzam, nie robi błędów ten, co nic nie robi. To nie znaczy, że oszukuje, czy ma takie założenie. Mieliśmy takie doświadczenia, kiedy Platforma rządziła, mało robili i też, aha, błędów narobili tyle, że szkoda gadać po prostu, tak?
No mało robili. No i a wy ogłosiliście wielki program dla Śląska i też mało zrobiliście.
Ale mało robili. A my większość tych obietnic, które gdzieś tam i w pierwszym rozdaniu, ale ogromnie, ale nie w programie dla Śląska, ale mnóstwo innych obietnic, które składaliśmy, po prostu zrealizowaliśmy i
Które, panie pośle? Program dla Śląska? Gdzie? Co jeszcze? Na Śląsku? Które na przykład? Kopalni mieliście nie zamykać, zamknęliście dwie.
panie redaktorze, ja nie lubię takiego czegoś, żeby, bo pan przecież jest zdeklarowanym proeuropejczykiem, a próbuje pan wykorzystywać argumenty dla mnie takie, które nie pozwoliłyby nam nie pozwoliłyby nam w tej Unii być.
<laughs> Bałem się, co pan powie teraz.
No to jeśli jest pan proeuropejczykiem, to proszę nie zadawać takich pytań, bo pan dobrze wie, że być państwem europejskim musimy w sposób oczywiście cywilizowany i w zgodzie ze stroną społeczną coś robić i odpowiadając na politykę klimatyczną Unii.
Tak, ale ja o czym innym, panie pośle. O tym, że premier Beata Szydło w tej samej kopalni mówiła, że niczego nie zamkniemy.
I to, jakie mieliśmy zamiary.
To po co obiecujecie coś, z czym wiecie, że się po prostu nie da, no, że tego nie zrealizujecie. Tak jak z tym programem dla Śląska.
Panie redaktorze, to nie jest kwestia obietnicy, to jest kwestia zmiany uwarunkowań w danym momencie. Niestety z tym się też trzeba liczyć, panie redaktorze. Nie jesteśmy zieloną wyspą na polu Europy. Ja tak mówię, jest pan proeuropejczykiem, ja też. Niechętnie jako Ślązak, niechętnie, nie zgadzam się z tym do końca, z polityką klimatyczną Europy.
Niechętnie z czym? Aha.
Niechętnie się jakby poddaję temu.
Wie pan, ja bym tam chciał poddychać świeżym powietrzem w Bytomiu.
Ja też bym chciał i nawet mam kilka sposobów na to, żeby nadal używać węgla i oddychać czystym powietrzem. No tylko lobby, które Europa ma silne lobby ideologiczne, które nam wmawia to, że ten węgiel to jest coś najgorszego na świecie i trzeba go zlikwidować, nawet jeśli można go spalać bezemisyjnie. No to wie pan, no to są jakieś...
Panie pośle, 6 lat mieliście, żeby wprowadzić te cudowne technologie węglowe, a dzisiaj po prostu...
Panie redaktorze, wczoraj informacja, firma Enea będzie jakby wdrażała u siebie ten norweski pomysł na spalanie węgla bezemisyjnie. Zobaczymy, bo bronią się przed ETS-em, będziemy mieli bardzo fajne pole pokazowe, bo Enea duża firma energetyczna. Myślę, że zobaczymy, jak to działa i zobaczymy, co wtedy Unia Europejska powie, jeśli my pokażemy, że można bezemisyjnie spalać.
No, zobaczymy, czy pokażemy w ogóle.
Pokażemy, panie redaktorze.
To przede wszystkim.
Ta technologia idzie do przodu, trzeba w nią wierzyć.
Panie pośle, tak jak sobie podsumujemy to wszystko tak jednym zdaniem jeszcze, to Prawo i Pańska partia to gdzie ma Śląsk i jego problemy?
Panie
Tak patrząc po przykładach kilku.
redaktorze, po moim przykładzie, patrząc jako polityka Prawa i Sprawiedliwości, jestem tym politykiem, to powiem, że Śląsk jest bardzo ważnym elementem na mapie Polski i ja się staram jako polityk Prawa i Sprawiedliwości taką postawę reprezentować. To znaczy robię wszystko, aby ten Śląsk był ważnym elementem, aby mieszkańcy tego Śląska byli szanowani i myślę, że tak do tego trzeba podejść. A wie pan, troszkę jest tak, że każdy polityk w każdej partii troszkę dba bardziej o swój region. Ja bardziej dbam o ten. Żałuję, że nie mamy tutaj na Śląsku więcej ministrów i tak dalej, więc jakby
Ale panie pośle, z całym szacunkiem. Jak to nie mamy więcej ministrów? Mamy premiera z Katowic. I co?
no mamy premiera z Katowic, ale proszę pamiętać, że tego premiera z tych Katowic dobrze by było, fajnie by było, jakby ten premier był obudowany tutaj na Śląsku politykami związanymi z tym regionem, bo oni jak przestaną być posłami, to również tutaj zostaną, będą tu mieszkać, będą rozliczani przez mieszkańców tego regionu.
I co z tym premierem z Katowic? To czemu nie jest? Czemu nie jest? Czemu nie jest w takim razie?
No to oczywiście są wszystko rozdania polityczne. Pan wie o tym, że tak działają ordynacja wyborcza, że te jedynki to są lokomotywy i tak się to dzieje.
Powiem panu tak na koniec. Nie słyszałem jednego posła PiS, który skrytykowałby to, co się dzieje w programie dla Śląska od dobrych 3 lat, czyli nie dzieje się praktycznie nic. Taki jest obraz śląskiego PiS.
Ale ja przecież przyznałem przed chwilą, że nie wszystko się udało.
Oprócz posła Wesołego dzisiaj.
Tak.
<laughs> Marek Wesoły, poseł Prawa i Sprawiedliwości, był gościem Marcina Zasady. Dziękuję bardzo. Życzymy miłego dnia i miłego weekendu nawet. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Do zobaczenia, do usłyszenia.